Amelka mi mówi: Umyj sobie uszy!
Nic nie cieszy bardziej jak tysiące zadowolonych dzieci. A to rzeczywiście druga impreza, ale dzisiaj i radni, i ja osobiście postanowiliśmy się włączyć. Jestem dzisiaj najsłodszym facetem na świecie. Robię watę cukrową. Tysiące uśmiechów, tysiące radości. Dzisiejsza wata cukrowa nie ma w ogóle kalorii, jest bardzo zdrowa. E, pogoda dopisała, dzieciaki szczęśliwe. Myślę, że to odseparowanie Dni Miasta od Dni Dziecka jak najbardziej słuszne i takie imprezy dedykowane dla tej młodej części społeczeństwa bardzo się sprawdzają. Także to jest kolejne święto całego miasta poświęcone właśnie dzieciom, a dzieci to przecież przyszłość i miasta, i nasze, naszego kraju, także super, że tutaj aż tylu mieszkańców Legionowa zdecydowało się dzisiaj razem bawić.
Przede wszystkim przygotowaliśmy się pogodowo, co widać, pogoda nam dopisała, w związku z tym cała reszta już na pewno, na pewno się uda. No jest kilka rzeczy, które tutaj jakby równolegle się toczą. Mamy scenę, na której jest parę fajnych wydarzeń. Szybciutko je wymienię. Występują dwa zespoły z Miejskiego Ośrodka Kultury w Legionowie, a mianowicie zespół wokalny Echo i Studio Tańca i Piosenki Szachraj. Mamy dwie gwiazdy, które występują dla dzieci, a mianowicie Domisie oraz Joszko Broda i jego dzieci z brodą. Mamy trzy szkoły tańca z Legionowa, które nam się tutaj zaprezentują. No będą, będziemy jeszcze mieli z tych takich bardziej oficjalnych tematów strażacy z O S P zostaną uhonorowani przez prezydenta miasta Legionowo. Dopiero co mieliśmy Dzień Strażaka, właśnie dzisiaj, dzisiaj jakby zostanie podsumowane to święto strażaka na tej scenie Dnia Dziecka. To jeśli chodzi o scenę, no a poza sceną jest parę, parę fajnych rzeczy. W zasadzie cała arena obudowana, obudowana przede wszystkim Legionowo w miniaturze. Tutaj akurat w tle pewnie je widać. Legionowo w miniaturze, czyli sześćdziesiąt stoisk instytucji, organizacji, fundacji, stowarzyszeń, które funkcjonują na terenie Legionowa i, i na terenie powiatu legionowskiego. Od strony, od strony hotelu mamy strefę przedszkolaka, a w zasadzie szerzej pojętą strefę oświatową, bo tam nie tylko przedszkola się wystawiają, ale również, również szkoły. No i tutaj w głównym pasażu po mojej prawej stronie jest ta strefa, strefa handlowa, gdzie można coś fajnego kupić, coś fajnego zjeść. Jeszcze od strony, od strony Orlika mamy strefę z kolei do, znaczy urządzenia pneumatyczne, dzieciaki mogą tam się wyskakać, pozjeżdżać na zjeżdżalniach, także z grubsza, z grubsza tak to wygląda.
Dobrze, a proszę Państwa,